Witam wszystkich. Dzisiaj mam dla Was filmik z pracy na lonży z moimi końmi. Będziemy się lonżować i pokażę Wam, jak to u nas wygląda. Aktualnie widzicie, jak na tej małej połówce, niecałej połówce, konie stwierdziły, że sobie muszą pobiegać. Je bardzo roznosi energia ostatnio. Jako pierwszą wzięłam sobie Biankę na lonżę, która jest bardzo brudna, jak widzicie.
I can't dance 'cause my feet won't let me. And I can't love,
A więc zaczynamy sobie od czyszczenia kopyt. Ani Bianka, ani Luiza już nie mają problemu z podawaniem nóg.
'cause I don't feel nothing no more. And I came here to remember what it's like to hold someone.
Później czyszczę ją Magic Brushem, a następnie miękką szczotką.
Therapy, exactly what I need. You're where the darkness meets the light.
No, no, don't touch me there.
I tym sposobem mamy czystego konia. I tak, ja wiem, że Bianka jest gruba i potrzebuje odchudzania. Nie musicie mi o tym mówić. Naszą pracę rozpoczynamy od stępa. Stępujemy sobie w ręce i jest to zazwyczaj minimum dziesięć minut. Staram się zawsze minimum piętnaście, zwłaszcza że Bianka jest po kontuzji. Teraz jest Luiza, która sobie sama musiała poszaleć. I tutaj pracujemy już z Bianką już na kole. Wcześniej troszkę ją wzięłam w stępie jeszcze, żeby się ustawiła na koło i tak ona wygina głowę na zewnątrz, ale nie chcę jej na razie jej na siłę niczym ustawiać, bo po prostu ona jeszcze nie, nie zdobyła takiej kondycji po kontuzji, jaką powinna mieć, więc yy, pozwalam jej na to i no, nie blokuję jej. I zaczynamy sobie kłusować i w kłusie, i w galopie później. Bianka będzie tą głową machać, tak trochę trzepać, bo ją roznosi energia i to jest sposób na uwalnianie tej energii u niej.
And I came here 'cause I'm trying to numb the pain. And oh my dear, I think you might be trying to do the same, yeah. You look like therapy, exactly what I need. You're where the darkness meets the light, yeah. The perfect remedy to Heal is hurting me. Can be the therapy for me and me for you tonight. Can be the therapy for me and me for
I zaczynamy sobie galopować. Oczywiście tego kursa było dużo więcej, wy macie tutaj tylko urywki.
therapy, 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 yeah.
Jak widać, Biankę no roznosi ta energia.
You where the darkness meets the light. Where the darkness meets the light. The perfect remedy to heal is hurting me. Can be the therapy for me and me for you tonight. I can't dance cause my feet won't let me. And I can't love cause my heart won't let go. I can't tell no one the way I really feel.
I na koniec również wstępujemy w ręku. E, tak samo te dziesięć minut, piętnaście, w zależności ile koń potrzebuje.
And then I saw you dancing on your own, and you look like therapy, exactly what I need. You're where the darkness meets the
I na koniec jeszcze robimy troszkę sztuczek, troszkę rozciągania. To jest taka zabawa bardziej do Bianki, e, która do człowieka raczej nigdy nie była taka, taka pragnąca tego człowieka. No a przez te zabawy, przez to rozciąganie, że ona dostaje smakołyki, jest nagradzana, coraz, coraz chętniej po prostu przychodzi do człowieka, czy z nim przebywa.
I can tell by the way that you move.
Tutaj robimy ukłony i ona otwiera pysk, jakby chciała za chwilę pożreć mi całą rękę. Ona tak próbuje sięgnąć smaczka, ale nigdy jej się jeszcze nie zdarzyło mnie ugryźć czy złapać mocniej chociażby tą moją rękę. A tutaj mamy już Luizę. Luiza była dzisiaj brudna do potęgi, miała panierkę, ale czyszczenie tego było bardzo satysfakcjonujące, więc rzucam wam fragment.
Yeah, the perfect remedy to heal is hurting me. Can be the therapy for me and me for you tonight. And I can't hear, 'cause I'm trying to numb the pain. And oh my dear,
Tak jak mówiłam wcześniej, żaden z moich koni aktualnie nie ma problemu z podawaniem nóg, chociaż Luiza miała kiedyś ogromny problem z podawaniem tyłów i ja przez jakiś czas w ogóle nie brałam jej tych tyłów, bo po prostu miałam za mało siły. Kowal nam bardzo pomógł i z czasem udało nam się to wyćwiczyć. Na tym ujęciu wygląda na bardzo wykłębioną, ale to nie jest jej kłąb, to jest tylko irokez, który ma na kłębie. Teraz wam to pokazuję. Ona będzie mieć to wycięte później, jak mi się zachce.
Therapy, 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 yeah.
Przy zachodzie słońca mieliśmy prześliczne niebo, były śliczne chmury i dzięki temu jeszcze chwilę było jasno, więc wam nagrałam jeszcze kawałek naszej pracy z Luizą, ale to tylko kawałek, no bo później już, już by nic nie było widać na nagraniu. Tak wyglądało, jak kończyłyśmy pracę. Jeszcze był kawałek ładnego nieba, tam gdzie zachodziło słońce. Luizę w ciemności widać, bo ma białą odmianę na pysku, ale Bianki w tle w ogóle już nie mi było widać. Tak więc bardzo dziękuję za oglądanie. Koniecznie napiszcie mi, co sądzicie o tym filmie, co wam się podobało, co byście poprawili.